Dzień dobry Państwu, Marcin Cichoński. Naszym gościem jest, jak Państwo widzą, Ewa Rybołowicz, dyrektor do spraw analiz rynkowych M/platform. Po raz kolejny będziemy rozmawiać o trendach w handlu detalicznym, ale te wiadomości, które napływają do nas z handlu detalicznego, tak naprawdę obserwuje chyba każdy w Polsce. To znaczy mówimy o rosnących cenach. Dane Głównego Urzędu Statystycznego są takie, że każdy o nich myśli, ponieważ od, po raz pierwszy od ponad dwudziestu pięciu lat mamy w Polsce inflację przekraczającą dziesięć procent. Te ceny, wzrost cen odczuwamy wszyscy, ale czy możemy mówić o tym, że te wzrosty cen są różne w zależności od tego, jak się one prezentują w danych kategoriach w handlu detalicznym?
Dzień dobry Państwu. Faktycznie wszyscy mówimy o tych rosnących cenach i w M/platform bardzo skrupulatnie się cenom przyglądamy. Zauważyliśmy, że w zależności od tego, jakim kategoriom się przyglądamy, możemy je podzielić, bo przede wszystkim kategoriom spożywczym się przyglądamy z uwagi na to, że to one głównie sprzedają się w handlu tradycyjnym. Możemy je podzielić na kilka grup w zależności od tego poziomu wzrostu, jaki je charakteryzuje. I w takiej grupie, która charakteryzuje się najmniejszym tempem wzrostu, czyli do ośmiu procent, widzimy dwie kategorie używek, czyli papierosy, których ceny rosną o trzy procent rok do roku, oraz whisky, których, którego cena wzrosła o pięć procent rok do roku. W tej samej grupie są też napoje, są soki, są słone przekąski. W ich przypadku to jest wzrost około cztery do pięciu procent. Kolejną grupę stanowią taka, stanowi taka grupa, gdzie ten wzrost cen sięga ośmiu do dziewiętnastu procent, więc już jest to dosyć, dosyć duży wzrost cen. Tutaj znajdują się w tej grupie dwie kategorie spośród tych największych kategorii pod względem obrotów w handlu tradycyjnym, czyli piwo i wódka. One rosną odpowiednio, ich ceny rosną odpowiednio o osiem i dziewięć procent. W tej samej grupie znajdują się też produkty nabiałowe, jak mleko i śmietana, wzrost szesnaście procent, sery białe czy jogurty, wzrost cen o siedemnaście procent, albo kawa czy makarony, wzrost aż o dziewiętnaście procent. Bardzo dotkliwie rosną ceny podstawowych produktów, bo w przypadku chleba jest to wzrost cen o dwadzieścia pięć procent, jajek trzydzieści procent, mąki ponad trzydzieści procent, dokładnie trzydzieści trzy procent, masło i mar-, margaryna aż o czterdzieści jeden procent. Natomiast taką kategorią, która wybija się, która niezmiennie wymieniana jest jako ta drożejąca najszybciej, to jest kategoria oliwy i oleje i w przypadku tej kategorii te wzrosty sięgają blisko sześćdziesięciu procent.
Widzimy tu wyraźnie, jak sytuacja geopolityczna przekłada się na naszą codzienną rzeczywistość, bo te kategorie są związane z tymi produktami, których dostawcą była zazwyczaj Ukraina. Mówimy o światowym handlu i światowym rynku wymiany towarów i dóbr. Natomiast to się przekłada na, ten, na naszą wizytę w tym naszym sklepie, w którym zwykle robimy zakupy. W przypadku wódki warto tutaj też dodać, że na to też się nałożyła podwyżka akcyzy, nie tylko inflacja stawki akcyzowej, która została podniesiona po raz pierwszy od wielu lat. No ale powiedzmy o tym, jak to się przekłada w takim razie na cenę koszyka zakupowego. Innymi słowy, na to, ile przeciętny Polak wchodząc do takiego sklepu detalicznego jednorazowo zostawia pieniędzy.
Mhm.
Mówimy o małych sklepach detalicznych.
Tak, mówimy o, mały, o sklepach tradycyjnych. To wszystko zależy od tego, jak zdefiniujemy sobie taki koszyk zakupowy. My staramy się w M-Platform przyglądać takim pewnym nietypowym sytuacjom i analizując koszyk zakupowy, podeszliśmy do tego w nieco inny sposób, czyli nie zdefiniowaliśmy sobie takiego typowego koszyka zakupowego w sklepie tradycyjnym, tylko spojrzeliśmy na pewne zestawy produktów w związku z różnymi okazjami. I tak na przykład, jeśli spojrzeli, spojrzelibyśmy sobie na taki koszyk zakupów składający się z produktów, które mogą służyć tego, temu, żeby zorganizować takie rodzinne, sobotnie śniadanie, takie większe dla, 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 dla kilku osób. Zakładając, że takie śniadanie składa się, czy taki koszyk zakupowy składa się z chleba, masła, serka homogenizowanego, jajek, jogurtu, pasztetu, płatków, kukurydzianych parówek, mleka, soku pomarańczowego i herbaty. W ubiegłym roku zapłaciliśmy za taki koszyk nieco ponad czterdzieści trzy złote, a dzisiaj już blisko pięćdziesiąt jeden, czyli o osiemnaście procent więcej. Dużo więcej kosztuje nas na przykład wypiek ciasta, więc jeśli idziemy do sklepu spożywczego po to, aby kupić jajka, cukier, jogurt, mąkę, kakao, olej, czyli takie bardzo charakterystyczne produkty do, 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 do wypieku ciasta. W ubiegłym roku zapłaciliśmy blisko dwadzieścia pięć złotych, a dzisiaj już ponad trzydzieści trzy złote, czyli ponad trzydzieści pięć procent więcej. A z kolei taki koszyk imprezowy, który sobie zdefiniowaliśmy przez pryzmat takich produktów jak półlitrowa wódka, dwa piwa zawierające alkohol, dwa piwa bezalkoholowe, energetyk, chipsy, napój o smaku cola, papierosy i tabletki przeciwbólowe. To w ubiegłym roku taki koszyk, tak zdefiniowany koszyk kosztował siedemdziesiąt trzy złote, a w tym roku ponad siedemdziesiąt siedem złotych, czyli o sześć procent więcej. Swego czasu przyjrzeliśmy się też dokładniej zakupom wielkanocnym I za takie bardzo typowe produkty, jakie Polacy kupują przy okazji Świąt Wielkanocnych, zapłaciliśmy w tym roku aż o dwadzieścia sześć procent więcej niż w roku ubiegłym. Więc jakkolwiek tego koszyka nie definiowaliśmy, no to muszę niestety potwierdzić, że w każdym przypadku obserwowaliśmy wzrost, wzrost ceny.
Czy w związku z rosnącymi cenami, z tym, co, o czym mówimy, czyli że nawet te najmniejsze wzrosty są odnotowywane, czy od trzech do nawet sześćdziesięciu procent, no ale w każdym razie czujemy te wzrosty cen, zaczęliśmy kupować mniej.
Mhm.
Jeżeli tak, to jakich produktów kupujemy mniej?
Mhm. Mhm. Jeśli porównalibyśmy kwiecień do kwietnia, kwiecień tego roku do kwiecień, kwietnia ubiegłego roku, trudno jeszcze mówić o wyraźnych spadkach, natomiast trzeba tutaj wziąć pod uwagę po pierwsze efekt przesunięcia świąt, bo w tym roku święta wielkanocne, niedziela wielkanocna konkretnie wypadała w połowie kwietnia, siedemnastego kwietnia, w ubiegłym roku to był początek kwietnia, więc te zakupy robiliśmy jeszcze pod koniec marca. Mieliśmy też w tym roku, wciąż mamy wielu gości z Ukrainy. Inna też była sytuacja pandemiczna w tym roku versus ubiegły rok, więc myślę, że odpowiedzi na to pytanie, czy faktycznie zaczęliśmy kupować mniej, raczej będzie trzeba poszukać w kolejnych danych, za, danych za maj, za czerwiec i to dopiero te miesiące pokażą nam faktycznie, czy ten trend występuje. Na razie tego trendu wyraźnie nie dostrzegamy, jedynie widzimy go w pewnych kategoriach i tutaj wśród tych kategorii mogę wymienić karmę dla psów i kotów, mogę wymienić herbatę, mogę też wymienić lody, tylko że w przypadku lodów pamiętajmy, że w ubiegłym roku mieliśmy w kwietniu hit w postaci lodów Ekipy, który spowodował, że ta kategoria, która jest bardzo sezonową kategorią, osiągała rekordowe wyniki sprzedaży jeszcze przed rozpoczęciem sezonu, więc tym samym w tym, w tym roku bez aż takiego mocnego hitu, ta, takich, ta, ta, takich poziomów sprzedaży ta kategoria nie osiągnęła i tym samym odnotowała nieco gorsze wyniki.
Wszyscy jesteśmy konsumentami, nawet ten właściciel sklepu jest też konsumentem, on też kupuje. Wszyscy zadajemy sobie jedno pytanie, czy będzie taniej? Czy <laughs> możemy to przewidzieć?
Mhm.
Czy być może, nie wiem, doszliśmy do jakiegoś szczytu w tym momencie, a potem jednak to zacznie hamować, a nawet przełoży się na to, że pewne produkty potanieją.
Mhm. No, niestety tutaj muszę, muszę pewien pesymizm wykazać, bo na razie nic nie wskazuje na to, że w najbliższych miesiącach będzie taniej. Wszyscy eksperci raczej prognozują dwucyfrową inflację, więc prawdopodobnie, prawdopodobnie możemy spodziewać się tego, że te ceny jeszcze będą wzrastać. Mamy do czynienia z, ze wzrostem cen surowców, w przypadku zbóż wciąż żyjemy z ubiegłorocznych plonów, mówi się o suszy. Wszystko wskazuje, że niestety taniej na razie nie, nie będzie.
A czy możemy pokusić się już teraz o prognozę, jak w następnych miesiącach, zakładając, no bo tak mówi też GUS, że ta inflacja jeszcze przez kilka co najmniej miesięcy na podwyższonym poziomie, podwyższonym, czyli powyżej dziesięciu procent z nami pozostanie. Jak będą reagować konsumenci? Czy to jest zbyt duże wróżenie z fusów, czy jednak możemy pokusić się, patrząc o jakieś analogie, o analizy, na to, żeby delikatną taką prognozę przedstawić?
Mhm. To znaczy tak, zakładając, że nie dotkną nas kolejne kryzysy, tak, że będziemy no już mieli te, to status quo na, w, ta, w takiej postaci, z, jakim, z taką rzeczywistością, z jaką w tej chwili żyjemy i ewentualnie tylko lepszą. Sądzimy, że na takim poziomie życia, w jakim, jaki mamy w Polsce w tej chwili, raczej nie dojdzie do tego, że będziemy kupować mniej żywności. Raczej będziemy tych oszczędności szukać gdzieś indziej, na przykład w rozrywkach poza domem, ograniczymy wyjścia do kina, do restauracji, na koncerty. Bardzo wiele osób mówi o tegorocznych wakacjach i to w takim kontekście, że raczej będą próbować oszczędzać na tych wakacjach, będą starali się mniej pieniędzy wydać, być może zrezygnują z zagranicznych wakacji, być może zamiast lotu samolotem przesiądą się na samochód, być może miejsca bliższe niż dalsze. To są tego typu oszczędności, których, których raczej się spodziewamy i o których bardzo wiele osób tak naprawdę mówi, nie tylko, nie tylko my. Natomiast w przypadku żywności wszystko wskazuje na to, że będziemy kupować rozważniej, że będziemy kupować sprytniej, że przekierujemy częściowo swoją uwagę w kierunku marek własnych, które, które mogą być tańszą alternatywą. Będziemy też szukać tańszych odpowiedników markowych produktów i na pewno jako konsumenci będziemy szukać promocji i dlatego rozwiązaniem dla sklepikarzy, który, którzy są w M-Platform, jest, jest nasz Promo Plus, który daje możliwość skorzystania z promocji zorganizowanych przez tych producentów, którzy z nami współpracują. Konsument może też rozważać zmianę sklepu z uwagi na ceny i prawdopodobnie będzie też tworzył sobie, jeśli tego nie robił dotychczas, czy większy odsetek konsumentów będzie planować swoje zakupy, czyli będzie tworzył sobie listy zakupowe. Czyli pozostaniemy takim sprytnym konsumentem, który baczniej będzie przyglądał się swoim wydatkom i lepiej planował swoje, swoje zakupy.
Ewa Rybołowicz, dyrektor do spraw analiz rynkowych M-Platform, była naszym gościem. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.